Mikołajek nagrywa. No, Tymuś. No, wchodzisz na żywo.
No. Nie. Nie.
Nie, nie nagrywamy to
Jakieś fajne pytanie, dobra? Już możemy?
Tak.
Powiedz dzień dobry, mam na imię Tymon.
Ja tu y, jeden temat. To
A to jest moja mama.
To jest moja mama.
Dzień dobry.
Gdzie
Spytaj się, co będzie na kolacji.
Będzie akurat pajówki.
Na kolację będą parówki, no tak.
Mm. Mm.
Też buziaka mamie?
Jeden oko.
Jesteś...
Mam.
Masz oko?
Tak.
A dasz mi buziaka?
Tak. A teraz ja z ma- a teraz ja z tatą.
Teraz ty z tatą?
Mm, A wy kamerujecie.
No dobrze.
Nagrywa się.
No się widzi- widzicie na sobą?
Dzień dobry, jestem pan Mikołaj.
Dzień dobry. O czym chciał pan ze mną porozmawiać? O czym chciał pan ze mną porozmawiać?
O telewizji.
Jakieś pytania?
Jak, jak się pakuje, i gdzie, i, jak się pakuje,
No, coś, coś
jak się pakuje, jak jedziesz, jak daleko.
Y, y, Sprzęt, tak? No to trzeba taką mieć specjalną skrzynkę albo dużą torbę na kamerę i na wszystkie y, gadżety, na mikrofon. Właśnie trzeba. <laughs> Y, Panie Mikołaju, no to pakuje się do dużego samochodu wszystkie sprzęty i się jedzie.
Zrobiliśmy już.
Wywiad, dobrze, dziękuję.
Teraz ja z tatą.
Teraz ty z tatą?
No.
Dobra.
Tymek.
Jesteś pan Tymek?
Tak.
O, panie Tymonie, i co pan cieka ciekawego powie? Oj. Wujek Florek dzwoni. No co jest ziom? No siema. No, no, yy, no to jest ten, ten, yy,
Jeden pan Tymek. Nie, ty będziesz tak w tą zabawie będziesz
Nie!
O, to teraz
pełny.
No tak ci najwyżej jak już nie, nie, nie wiem co, nagrałem.
wy ze sobą róbcie wywiad. A kto tu idzie?
Będę pan Miłosz, a ty będziesz pan Antek.
Nie, nie, jest załatwione, tak mi się wydaje.
Dzień dobry, jestem pan Miłosz.
Yy, słuchaj, no to, to, ale to już napisałem ci go, nie wiem, trzeba go zainteresować, chciałbyś go Zobaczyć, czy na pewno to jest to miejsce, albo coś jakieś.
Nie, to Nie, pan Antoś. Jak pan idzie do przedszkola, pan, jak panu chce się kupić, to gdzie <laughs> idzie pan?
Yy, ale ten adres tam niedaleko w sumie.
Tam.
Do ubikacji? A jak tutaj pan,
Tak.
Yy, tak.
pan, panu się jeść?
Yy, nie.
Tutaj.
Jedziesz do ubikacji znów?
Nie, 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 nie.
Nie.
Aha.
Tutaj.
Do łazienki?
Ale czekaj, a, a, Jan, a, a Janek jaki ma ten, ten fotelik?
Nie. Tutaj.
Do kibla?
Taki dziecięcy mega.
To gdzie tam są jedzenia?
Aha.
W kupie?
No i masz prawie 6 lat.
Tak.
Nie, tutaj.
I już. Teraz mama z Tymkiem.
No.
Znów.
No dobra. Kurczę, no to no i coś myślimy. Jak nie, to na
Ja tutaj.
Ty chcesz trzymać? Dobrze.
Jeden pan.
Dobra, jeszcze zadzwonię, teraz porozmawiam z Pauliną i, i ten, myśleliśmy, myśleliśmy, że będziemy autobusem jechać, wiesz?
Mama. Jeden pan. Jeden, jeden pan.
Tak naprawdę.
Jeden pan Antoś.
Mikołaj.
Ja jeden pan Antoś.
Jak samochodem możesz zabrać.
Jeden.
Dzień dobry, ja jestem pani Monika.
Yy, jest sens samochodem, nie lepiej autobusem się przejedziemy? Halo?
Jeden, jeden, jeden.
No, bo tam byśmy tak na 13.30, to nie wcześniej będziemy, może się uda wcześniej.
Mikołaj. Nasz ma...
Cztery, tak.
A potem, a potem yy, będziemy mogli porozmawiać sobie.
Cztery. Tutaj jest miłość.
Tutaj może jakieś piwo się wybrać,
Pan jest...
Tutaj jest kupa.
jedno na przykład, wiesz. Pogadać, jakiś obiad.
Panie, co pan takie głupoty opowiada?
No. Bo mamy 16, 16.40 mamy powrót, nie?
Dlatego mówię.
Więc tam być może będziemy mieli, nie wiem, dwie godziny, tak?
Dlatego, dlatego tutaj jest kupa.
Luzu. Spokojnie gdzieś tam na jakieś piwko będziemy mogli się wybrać.
Czemu panowie ciągle mówią o kupach?
Na coś zjeść, nie?
Ale mam oczy. A cienia.
16.40 mamy pociąg z powrotem.
Tutaj, proszę pana.
Aha, no to okej, no to jak tam... Aha, no to...
Ym, Panie Miłoszu, Antosiu, Tymonie, czas się kąpać.
Dobra, no żeby to być... Aha.
Ale
No, no, no.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Następuje wieczorna toaleta.
Dobra, no tak, no to wiesz, to jest.